Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę oraz komentarze. Jak widzicie, u mnie bez zmian, wszystko po staremu. Króliki siedzą sobie tu, gdzie siedziały. Czeka mnie jak zawsze sprzątanie, więc jeszcze im nie rozdawałam samego sianka, tylko rozdawałam im zboże. <laughs> Na sianko poczekają. Jak im wyczyszczę, to dopiero im rozdam, żeby już to sianko było na suchym. No bo po co by miały teraz jeść brudne. A i tak właśnie jak skończę Wam się nagrywać, to od razu wezmę się za sprzątanie, więc nie ma, nie miało to najmniejszego sensu teraz rozdawanie sianka. Samczyk sobie siedzi zadowolony. Jeszcze tutaj zobaczcie sobie, jaki on jest duży. <laughs> To właśnie, on jest już taki fajny, taki fajny. Pieszczoch się zrobił, nie? Zrobiłeś się pieszczoch, co? No. Nygusie ty, a tak uciekałeś mi zawsze. Musiałam cię ganiać. A teraz to sam idziesz do głaskania, nie? Więc no, powiedz tak. Powiedz tak. No więc tak to u mnie wygląda. Przed sprzątaniem i po sprzątaniu będą pieszczoty. Tak jak zawsze, także nie jest źle. On już jest przyzwyczajony, wie o co chodzi. <laughs> Jeśli chodzi o tą panienkę, to ta panienka stwierdziła, że swędzą ją ząbki i zaczęła podgryzać sobie tam klatkę, więc dostała ode mnie kołeczka, taką porządną gałązkę z wierzby. Ona już trochę ściemniała, ale była świeża. No i na niej sobie zajęła sobie na niej ząbki, co możecie zobaczyć. O, właśnie wygląda tak. Fajnie, bo dało to efekt. Wcześniej, jak pamiętacie, wkładałam jeszcze grubsze. No w tym momencie nie miałam grubszej, miałam taką, więc dostała taką, żeby sobie obgryzała. I te ząbki miała jeszcze czym bardziej oprócz ziarna zedrzeć. Tak, powiedz, ty to, że jesteś puch, taki niesamowity puch. No, taka kula puchu. Hmm. Też, to jest ta chrumkająca samiczka. To jest ona. <laughs> Powiedz tak, ty masz największy łepek, nie? Fajna jesteś taka, fajna. Ja nie wiem czemu, ale ja uwielbiam ten N B. Nowozelandzkie białe to są takie dla mnie misie pluszowe. Nie wiem czemu. Oczywiście żywe, żeby nie brać, żeby nikt sobie nie pomyślał, że traktuję je jak zabawkę. Nie, to nie jest zabawka, to jest żywe zwierzątko. O nie trzeba dbać, tak jak o siebie. Także nie ma co.
I oczywiście trzeba poświęcać czas, głaskać, niańczyć, żeby potem nie było strachliwe, po co ma być takie jak salanderek. A propos, pójdziemy do niego. On chyba ma najgorszy bałagan teraz. Otóż y, tutaj mamy Smerfika, salanderek. Jak to salanderek? Chodź, kochanie. Chodź, no chodź, daj się pogłaskać. On się cały czas boi. No czasami są dni, że kiedy przy... Ojej, jak się wystraszyłam. Czasami sam przyjdzie i da się pogłaskać, a czasami jak zobaczy kamerę, to nie. Więc ucieka. Chodź, Niuniu. Chodź, ja cię chcę pogłaskać. No patrz, nie ma. No. To jest właśnie to. Ja mu muszę wyczyścić, więc pewnie jego na pierwszy rzut wyjmę sobie i wyczyszczę. Tak, tam na górze ma <laughs> trochę wyrwane sierści, bo chciałam mu podciąć pazurki, ale nie dało się go wyjąć, więc po prostu jak dzisiaj chyba będę czyścić, to poproszę męża później, żeby mi go wyjął i obetniemy mu pazurki. Chodź, Niuniuś. No chodź, no przecież ty się dajesz głaskać. Dajesz się, widzisz, no czego? Tu chcesz, a tu uciekasz. Hmm. Tak jak widzicie, on się daje już tak jak kiedyś, nie chowa całego łebka. Chowa tylko pupę i myśli, że go nie widać. Ale może tak się czuje bezpieczniej. To może to i lepiej. Nie? Powiedz. Tak, powiedz, ty lubisz być głaskana, a się boisz. No. No ale już jest stopniowo coraz lepiej, więc może gdy osiągnie te trzy lata, to będzie spokojny w końcu. Może się będzie dawał pogłaskać. O, widzicie, jak tutaj zachęca do głaskania, zwraca na siebie uwagę. No ale się boi, bo go pani niegrzeczna chciała wyjąć. Podchodzi coraz bliżej, coraz bliżej, stopniowo. Nie, powiedz tak. I staramy się głaskać, żeby nie bał się dotyku. On, jak pamiętacie, był bardzo malutki, jak go przywiozłam. No, ale on już był płochliwy. Tak ta rasa ma, bo to jest rasa bardzo płochliwa za małego. Tak jak podpalane czarne są bardzo, bardzo też rozbiegane i płochliwe. A za małego później nie są już takie płochliwe. No tylko wiadomo, nad każdym królikiem też trzeba pracować. Pani noska dotknęła, to jest to. No, tak jak widzicie, są postępy jakieś tam są ważne, że nie gryzie, bo tego się najbardziej obawiałam, że będzie ciął, ale na całe szczęście Jak na razie nie gryzie. Ja chcę, żeby chociaż on z tej rasy cieszył mi oczy. Na razie to nie było chętnych na te salandry. Samica mi już druga padła, więc już trzeci raz, jak to mówią, trzeci raz do tej samej wody się nie wchodzi. Więc zaryzykuję i zostawię sobie samczyka. On ładnie kryje, więc na pewno mi się w hodowli przyda. <laughs> A tutaj N B, druga, druga N B, chodź. Chodź, ona też jest troszkę bardziej płochliwa od tamtej, ale nie aż tak. Ta już, już bardziej, coraz bardziej wyczuwa, że jest głaskana, że ją wołam do głaskania, więc też sobie już fajnie przychodzi do głaskania. To lubimy. No i fajnie, bo wreszcie się zrobiło troszkę w miarę do wytrzymania. Wczoraj było trzydzieści, dzisiaj ma być prawdopodobnie też trzydzieści, jutro ma być osiemnaście, <laughs> więc takie już wahania temperatur są. No i rzeczywiście zastanawiam się, jeszcze raz Wam powtórzę, już chyba trzeci z kolei, nad dopuszczeniem jakichś samiczek, tym bardziej, że teraz się robi chłodniej. Później jesienią będzie ciężej zakocić, no bo samo to, że będzie coraz ciemniej, nie będą samiczki chciały się zakacać. No, tak to będzie. A teraz mogłyby się pozakacać, wykocić się później, czyli standardowo tam trzydziesty drugi dzień, bo tak powinno to mniej więcej wyglądać. No ja sobie liczę, jak dopuszczam piętnastego, to zawsze sobie zaznaczam termin piętnastego i do niego sobie zawsze tam doliczam. Zazwyczaj mam tak, że jak dopuszczę sobie piętnastego do południa, to za miesiąc piętnastego po południu mam wykot. Czasami no, dosłownie po południu do wieczora już jest wykot. Albo jest dopiero nad ranem, tak jak standardowo powinno to być. No mi się udaje, że czasami jest on po południu. Tam ci się kubka przykleiła, chodź łobuziaro. No, więc tak to wygląda i tak będę chciała chyba zrobić. Zobaczymy, bo no na razie to by mi zależało dopuścić termącką, żeby sobie sprawdzić i te łobuziary dwie prawdopodobnie N B, ale nie wiem, czy N B się nie wstrzymam i nie dopuszczę sobie bliżej wiosny, no bo wtedy termącka już nie będzie miała młodych, będą odchowane, więc sobie nie będę myliła, bo jak wiecie, termąckie młode czasami idzie pomylić z nowozelandzkimi młodymi. Z chęcią bym chciała Wam pokazać porównanie młodych termąckich z N B, więc jeśli Wam się ten filmik spodoba, ja będę starała się dopuścić chociaż jedną nowozelandzką samiczkę razem z termącką, żeby i trzymajcie kciuki, żeby się udało. Więc ja czekam na Wasze komentarze w tej sprawie. Zobaczycie sobie dwa maluchy obok siebie, nowozelandzki i termącki biały. I wtedy zobaczycie sobie, <laughs> jak te maluchy potrafią być niektóre podobne do siebie.
za młodu. No a później albo wyrośnie taki fajny puszek, albo wyrośnie taki, o zaraz Wam pokażę. <laughs> Albo wyrośnie o taka panna termoncka. Jak widzicie, ona dłuższy pyszczek, dłuższe uszy, mniej owłosione. Pani termoncka, a druga taka. Właśnie, tak to wygląda. No i z chęcią chciałabym sobie dopuścić panią Reksik. Pani Reksik przytyła. Chyba ją troszkę mój mąż przytuczył za bardzo, no bo akurat tak wyszło, że on jej częściej ostatnio dawał jeść, ja za bardzo nie miałam kiedy. No i będzie trzeba panią Reksik sobie troszkę odchudzić. No i ja bym chciała, żeby ona się teraz wykociła i jeszcze odchowała sobie maluchy przed mrozami, no bo jak wiecie, ona ma mało tego puchu, a nie chcę, żeby małe poprzemarzały. Potem bym ją dopuściła dopiero w marcu, albo no zazwyczaj w marcu, żeby w kwietniu miała wykot. No i może by zeszły te reksiki przez lato, żeby nic więcej nie dopuszczać. Tak, ja sobie siedzę i niańczę termoncką. No zobaczcie, jaka ona jest e, samiczką bardzo do głaskania. Ona się tak strasznie do mnie przyzwyczaiła, że jak tylko klatkę otwieram, to jest zazwyczaj tylko, żebym ją głaskała. Ona, zobaczcie, jak się kładzie. Ona się kładzie, zamyka oczy i idzie spać. Ja jej wczoraj akurat wyczyściłam, tak samo jak podpalana i czarnej, bo one są obok siebie. Podpalana czarna też już wróciła do siebie, także już jest wszystko dobrze. Tutaj panienka, zobaczcie, jak ona się przytula. Widzicie to? Patrzcie, sama. No tak. Powiedz, buziaczki też byś dostała, nie? No powiedz tak. No i dlatego szkoda mi tej samiczki. Ją z chęcią sobie też zostawię. A jak nie będą schodzić czysto rasowe, no to mi zostanie jako mamka do mieszanek. Tak? Powiedz, no bo szkoda mi jej sprzedawać. Jeszcze żeby dobrze chowała maluchy, to by było gites, bo jakby dobrze chowała, to by sobie została. Dobrze, myślę, że to tyle na dziś, bo nie zmieści mi się zaraz filmik. A dzisiaj to będzie wszystko. Także jeśli Wam się spodobało, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach. Widzimy się w kolejnym odcinku, prawdopodobnie w poniedziałek, tak jak zawsze. Chwilowo jeszcze bez zmian, zobaczymy jak będzie później. Ja Wam życzę udanego całego weekendu i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej.